A dla losowego subskrybenta rozdam A K czterdzieści siedem Uncharted StatTrak.
Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ocenę ekwipunku Lukiego Steve'a, tak zwanego, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam, chociaż go nie śledzę za bardzo, no tutaj wpadł mi w oko, myślę, że sobie ocenimy jego ekwipunek, bo ma dosyć spory ekwipunek, warty szesnaście tysięcy pięćset złotych i tych itemków ma dosyć sporo, także zobaczymy, co on tam posiada w ogóle i czy coś ciekawego tutaj będzie. Pozdro!
No i moi drodzy, oczywiście zapraszam na Skins Monkey. Strona nie pobiera dodatkowej opłaty za skiny z naklejkami, charmami oraz rzadkim floatem. Mamy tutaj również zakładkę Freebies, gdzie mamy do wygrania różne skiny i są organizowane różne konkursy, choćby nawet taki A K czterdzieści siedem Vulcan, który warty jest czterysta dolków.
Z kodem MACKOS trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty.
Na Skins Monkey możecie również odebrać pięć dolarów bonusu z kodem MAĆKOS. Także zapraszam serdecznie, bo jak widzicie, możemy szukać sobie też różnych krawcików. Nieraz takie naklejki są warte kilkaset złotych, a same skiny prezentują się pięknie, jeśli ktoś szuka czegoś do pogrania. Oczywiście możemy szukać również rzeczy, które są wyżej wycenione na Steam i zarabiać sobie na tym.
No i lecimy z tematem, mamy tutaj P dziewięćdziesiąt płytki grób, e, jakiś Neonoir, moi drodzy, Umpik, on jest bardzo fajny, e, Neokrólowa, nic ciekawego, uwięzienie jakieś, mamy duchy drobiu nawet tutaj bez, bez szału, bez szału na pierwszej stronie, same niebieszczaki praktycznie, także lecimy dalej, e, jakiś bizonik, kosmiczny kocik, on jest spoko, ten skinek, e, podniesienie na duchu też jest spoko, jak na taniego skina bardzo, chociaż taki kurde, no w sumie zależy, ja gustuję akurat w takich kolorach. E, idziemy dalej. Znowu niebieszczaki, kurde, to on może inwestuje w skiny jakieś, o których my nie wiemy w takim bądź razie, no. Podniesienie na duchu choćby nawet, także dosyć ciekawie. Ja sobie wyłączam tutaj Facebooka. Dobra, bilet do piekła, e, U S P, U S P. E, mamy pierwszy fajny skin, bo jest nocne życzenie i ten skin jest, nie jest jakoś super drogi, a też jest ładny, jeśli ktoś lubi takie kolorowe rzeczy. Mamy również dziesięcioletniego weterana, dwa bereciki jakieś, e, jakieś pamiąteczki, znowu jakieś niebieszczaki, e, bilet do piekła, moi drodzy, i ło, tutaj nam poleciał dość grubo. Mamy ten smoczy ogień, ten bardzo fajny skin, tak jak mówiłem już wielokrotnie, bo właśnie on jest dosyć mocno powiązany z tym chińskim community, więc spoko, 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 perspektywy też ma dosyć wzrostowe, <coughs> jeśli chodzi o to. Mamy pierwszą kostkę, która nam się tutaj trafia. Jest to stal demacjańska, szpon, dwa tysiące złotych warte około, jeżeli chodzi o Steama. Także bardzo spoko w sumie, może mu się to podoba, nie wiem. Mamy również bandaże bokserskie, moi drodzy, taśma na taśmie izolacyjnej, także dość nietypowo. E, mamy również kałaszka Legion Anubisa na jakimś holu tutaj Wini. E, mamy jakiegoś no, no Nirka Glocka, on jest bardzo ładny też. E, Nocne życzenie. Mm, co tu jest jeszcze ciekawych rzeczy? No i ten chyba odwet akwamaryny w sumie, nie? Na jakimś tutaj krafcie, jak widzicie, sobie tutaj ogarnął nawet. Mamy oczywiście emeczkę też kosmiczną pustkę, także też spoko skinek. E, mamy tutaj również kałaszka Jaguara, który jest bardzo ładny, bardzo ładny. E, mamy jakieś, e, jakiegoś tutaj, jak widzicie, redline'ika na FaceClanie, na brokacie.
Jakiś wschód księżyca nam się tutaj rzuca w oczy też, myślę. E, jakiś chłopek elitarny, pan Muchlik. Much, much, Muchlik, no Muchlik. E, co my tu mamy? Niebieszczaki znowu. Jakiś famasik. E, tu jest jeszcze ta, ta M P, M P, M P siedem. E, krwawy sport, ale bez szału. Znowu niebieszczaki. E, tutaj mamy jakieś, jak widzicie, na StatTraku e, to podświetlenie, to też jest spoko skin w sumie, e, jak na tą cenę, mi się podoba. Mm, mamy łamiszczenkę tak zwaną i to też jest bardzo ładny uspik. E, jeżeli ktoś gustuje w takie, w takie rzeczy, tutaj jakieś widzę L G B T, prawie że wręcz. Um, co my tu mamy? Jakiś Zeus. Niebieszczaki, niebieszczaki, pełno niebieszczaków, kurde, po co on to trzyma, nie? No pewnie mu się nie chce tego sprzedawać, on chyba w C S A już nie gra, chociaż nie wiem. E, mamy kałaszka, sedno zamieszania, też bardzo fajny skinek, swojego czasu go miałem nawet. E, Zjawa z otchłani. E, co my tu mamy dalej? Co my tu mamy dalej? Mamy M P, M P pięć S D, Necro Junior. E, nie wiem, kto tą M P pięć w ogóle gra jeszcze w tych czasach. Nocne życzenie kolejne, o ile się nie mylę, kolejne w ogóle. E, mamy kolejne nocne życzenie, moi drodzy. E, Necro Junior kolejne. Kurde, co on tutaj w ogóle ma w tym ekwipunku? O, tu coś mamy. Nie no, nie mamy nic w sumie, tak szczerze. No, nowy jeździec. Skinek też spoko w sumie. O, ma tu jeszcze, jak widzicie, płomień Hantico na cztery X Natus Vincere. Także też dosyć ciekawie, bardzo fajny oczywiście P dwieście pięćdziesiąt, daj pyska, chyba dosyć popularny, nawet bym wręcz powiedział. Też fajny skin z potencjałem, tak naprawdę, bo dużo osób nim gra mimo wszystko, no bo jest ładny, więc w sumie się nie dziwię. E, mamy tą Oskę jeszcze, e, C Z-eczkę. E, co tu jeszcze jest ciekawego? Dysko Technologia też spoko skinek. Mamy tutaj jakiegoś kartelka na jakimś krawciku nawet. Mamy również kolejne sedna zamieszania, e, obrzyna Krakena, kałaszek mglisty froncik, też spoko kałaszek, szczerze mówiąc. E, kolejne, kolejny płomień. E, mamy dwudziestą trzecią stronę już, także powiem Wam szczerze, o, i coś my tu mamy, niebieska stal, moi drodzy, karambicik, no i tak mi teraz to pasuje właśnie, że ten ekwipunek jednokiego może być tyle warty, bo rzeczywiście ten karambicik mu dosyć mocno pod, pod tą, tą, tą cenę tego e, portfolio jego zawyża. No bardzo fajny karambicik, minimal wear, e, także on się fajnie prezentuje na pewno. Mamy tutaj jeszcze tego pana Komandosa jakiegoś, e, mamy wróżkę zębuszkę, e, A W P-czkę elektryczną, też bardzo fajna A W P-ka, e, nawet powiedział w takiej cenie dość e, w miarę przystępnej. Mamy Legion Anubisa kolejny e, i tutaj jak widzicie jakieś odznaki i emeczka e, z naklejką Team Digitnas. Także dzięki za obejrzenie tego materiału i życzę Wam miłego wieczorku, dzionka, pozdro, siła.